Siemano widzowie, z tej strony Tomo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Shadow. Shadow, przywitaj się. No i ogólnie tutaj Shadow sobie też kopał, pomagał mi. I on natknął się na coś, czego tutaj nie pokazałem, bo po prostu stwierdziłem, że nie ma sensu. Jednak natknęliśmy się na shifcie na nick, który się tu budował, ale po chwili stwierdził, że to nie dla niego i po prostu lognął z serwera, więc to po prostu no nie było to nic ważniejszego, ale jako tip można to tak wam to dodać do tego, co się działo. Potem się zalogował na parę sekund i znowu wylogował. To co, to wiesz co, mam bezpieczniejszy sposób, jak przeżyć, chodź.
No.
Dobra, już jesteśmy, widzowie. I teraz będziemy szukać nowej bazy. Wsiadaj. Będzie tak bezpiecznie po prostu. O.
This needs to stop now. This is cancer.
Jezu, już myślałem, że dostaniemy damage. Oj, sorry, sorry. Dobra.
Ja się bawię, jakbym od jakiegoś innego naszego serwera.
Co?
Ja się bawię, jakbym od jakiegoś innego gracza, jak jakiś obcy gracz, nie wiem.
Okej. W tamtą stronę się kordy zwiększają, no to w tamtą stronę idziemy. Co tam jest? Płyniemy. Labirynt wodny. Ty, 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 ty. Pływamy w górkę. No kordy dość szybko się zwiększają, więc będzie git.
I
Naprawdę nie mam nic do powiedzenia.
Skupić się. Potem sprawy
Zaraziłem obsesją na punkcie prehistorii. Bogów,
Chodźmy stąd. W sumie będę miał mieczek w ręce, bo tutaj to nigdy nie wiadomo. Płyniemy, płyniemy.
Tak. Dobrze, że możemy korzystać z komendy Ender Chest. Wchodzimy tam do góry?
No, ale mogę ci coś pokazać? Mogę ci coś pokazać?
No, no dawaj.
Mam dwa rzeczy z tego z starych eventów.
No to chodź.
Ja jej nie zauważyłem.
Już też mam te jajka. Sprzedaję.
Ale jeszcze mam to.
Co to?
Walentynkowe serce.
O kurde.
To jest z 2025.
O!
Szkoda. 400. No to się stało.
Jak mam tam wejść?
Jej ojcem był piekarz, który nam dostarczał.
O.
Jo, to wszystko jest zalane wodą.
Pamiętam.
Jo.
Ej, to są maksymalnej kropce!
Serio? Ej, faktycznie.
Tak. Ja PTD.
Nie, to chyba trzeba zmienić miejsce.
Czekaj.
Ja bym tam przepłynął na końcówkę.
Tak? Czekaj.
Ktoś tu chyba robił Nemosa.
Trap.
Nie będę za tobą ganiał, jak
Trap? Myślałem, że Nemos.
Trap, trap, trap.
Nie zdziwiłbym się.
Można, trapa można zrobić, dobra.
Ja nie umiem trapować.
No jak się strapowali.
Czyli chcesz trapować. Inaczej mówiąc.
Ja bym spróbował.
No dobra.
Małej dane z komórki Gardnera.
Oby serce...
Sprawdź.
Albo zbierzemy po prostu całe.
Ines.
Nie no, możemy tutaj strapować. Ale mam ale będę mógł dostać serce jedno? Chociaż?
Ja naruszył to na podstawie.
A słuchajcie, serce to kupienia.
Nic. Tak.
Okej.
Ocknęłam się przywiązana do krzesła, goła w chacie w środku lasu. To nie było.
Jak chłopcy nie jest 500 dolarków warty. O kurde, łaskawy jest.
Najtańsze serce za 600.
Tak.
Dobra. Czekaj.
No płyń. Ja za ten czas się sprzedam. Aha. Czekaj, sprzedam. Sklep.
Na ręku się sprzedaje.
Na rynku? Po ile jedno?
$5, ale <laughs> czy chcesz wydawać tak? <gasps> O, Ender Chest. O jest. Ile tego będzie? No i oczywiście, że 9, a nie 8, sorry.
I spojrzał na
Czekaj, skoro 5, 1 obsydian.
Daj obsydian.
5 razy. Ile?
Ten cały swój.
Bratku, ja nie mam hajsu.
Tak.
Skoro 5 całe razy 51, to już muszę w kalkulatorze, bo nie chce mi się liczyć. 5. I teraz sprawdzę jeszcze serce, rynek. Najniższa cena, wszystko, serce. Nie wiem, czy mnie stać. Aha, ktoś kupił właśnie. No wszystkie serca, które w tym, to wszystkie są już kupione.
Jest.
Dobra, chodźmy na dół.
Może ja kupiłem? A?
Chodźmy na dół.
Ja kupiłem. Zgadza się, że kupiłem?
A nawet mnie nie denerwuj, bo mi po prostu się aż smutno robi, że nie mam serc.
<laughs> Dobra, jestem płacą, to bo nie trzeba.
Mam jakieś tak.
Dobra, jestem na dole. Czekam tu na ciebie.
Nie lubię. To, że jestem jej.
Chodźmy dalej. Ja my się dalej zbliżamy do spawna, już trudno.
Paki teraz, atakować go.
Co? Nie.
Lubię. Tak. Sama. Będzie
To...
Nie jest.
Moment! <laughs>
I.
Hello.
O kurde, to problem. Ale jest na to sposób.
Nie, to. Cały czas musicie kitować teraz, ale nie.
Eee! Moja łódka! Utonęła. Nie. Wracaj! Chodź tu. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź.
Nie.
Nie przyjmuję nie. Ała.
Ferrara SV wygasa za 2, 23 godziny, 59, 33 sekundy.
Poganiam cię.
Co? Tak, fajnie.
Ej, sprzedał mi się ops.
Nie.
O ja mogę kupić serca, to idę na ląd.
Nie dam, nie dam serc, wracaj tu.
Czekaj. Rynek. Aha, nie mogę.
To ci wam. No i teraz kolejny. Nie będziemy sekund. Kolejne. Co? Chodź tu.
Nie. O kurde. Tak to było głupie. To było głupie. Dobra, dobra. Ej, dobra.
Tak.
Pamiętaj, że mam tylko 8 serc.
Wow! Wiedział.
Teraz już 10. Ej, dobra, dobra, dobra.
O ja!
Serio, moje serce.
Zabrałem twoje serce.
Śmiesznie było.
Dlatego ją zabiła.